Ej, ej, poczekaj chwilkę. Podczas nagrywania filmu nastąpiła mała awaria i nie włączyłem mikrofonu, także przepraszam was, mikrofon jest z kamery, także naprawdę najmocniej was przepraszam, no i musicie przeboleć ten odcinek z tym mikrofonem. Życzę wam miłego oglądania. Okej, więc hej, cześć, siemano, jestem Bumi, witam was w kolejnym materiale na moim kanale z MTA na serwerze 4life. Dzisiejszy odcinek będzie dosyć krótki, bo rozwiążemy w nim wyniki konkursu, który był na ostatnim odcinku z MTA. Powoli więc możemy przechodzić do odcinka, pojeździmy sobie chwilę, poopowiadam wam o wszystkim, zobaczycie, kto wygrał ostatni konkurs. No i co, myślę, że spodobają wam się takie odcinki właśnie z konkursami i tym podobne i że będziecie po prostu brali udział w takich filmach. W sumie 950 pp piechotą nie chodzi. Dziękuję wam oczywiście za 400 subskrypcji, które wbiliśmy w ostatnim czasie. Dosyć szybko to zrobiliśmy, także naprawdę z całego serca wam dziękuję za to. O, mam mało wachy, zajedziemy na stację jeszcze szybko, żeby tutaj właśnie nam nie brakło, bo jesteśmy na pograniczu, a stacja jest obok, także sobie tutaj podjedziemy, od razu zatankujemy właśnie tą benzynkę tutaj. Aby rozpocząć tankowanie, zaciągnij ręczny i zgaś silnik. Proszę bardzo. A, to się nie wychodzi, dobra, zapomniałem, sorry. Pomieszało mi się trochę. Proszę czekać, trwa przygotowywanie, dobra. Przygotowywuj. Jest, spacja. No i lecimy do fulla, <laughs> także czekamy sekundkę i trochę zapłacimy za to, ale trudno. Dobra, tanio nie wyszło, ale w sumie jest taniej niż w Polsce, także <laughs> no przyjmijmy, że jest dobrze. Shift, no i dobra, mamy zatankowane 160 PLN-ów, poszło nam <laughs> w zaświaty, w sumie poszło dosłownie z dymem, <laughs> no ale dobra, także jedziemy dalej, jedziemy i kurczę, no przepraszam oczywiście za to, że była króciutka przerwa, około tygodnia ona trwała, no niestety, ale tak oto wyszło, ale już lecimy dalej z odcinkami i myślę, że właśnie ten konkursik wam to wynagrodzi. Jest 900 pp, właśnie w sumie mogę wam teraz to pokazać. Tutaj o mamy, czekajcie, tutaj 950 punktów premium czekają na was, wymienimy je sobie po prostu w urzędzie, spotkam się z osobą, która wygra. Jeszcze nie wiem, kto wygra, za chwileczkę to wylosujemy. No i kurczę co, dobra, czekajcie, gdzie ja tu mogę jechać w sumie, czekajcie, gdzie ja roboty bym pojechał, na kopalnię lecimy, dobra, idę na kopalnię. Na kopalni chwilę sobie pokopię. Aha, widzieliście to? No to nieźle hop porobił. Mała akcja była, ale <laughs> hop pod prąd wjechał, jeszcze nade mną przejechał. Na szczęście mnie nie uszkodził, ale stówkę mi dał. Okej, dzięki wielkie. No ale dobra, lecimy na Angel Pine. Angel Pine jest w tamtą stronę w sumie, ale przez SF sobie przelecę szybko i będzie gicior chyba, myślę. Myślę, że będzie w porządeczku. No i co jeszcze? A, możecie mi napisać, czy chcielibyście może taki odcineczek uczenia się handlu. Może kogoś z właśnie was zaproszę na film, no i pouczy mnie ten ktoś handlu i tak dalej, bo w sumie nie potrafię, naprawdę nie umiem handlować, a na jakichś takich tanich furkach by było fajnie. Myślę, że film by był dosyć ciekawy. No i kurczę, no co, sami bym zobaczył, jak to wszystko działa i wy również byście zobaczyli, jak to wszystko wygląda, jak wygląda cały handel pojazdami, no i jak wzbogacić się dosyć fajnymi sumkami w dosłownie krótkim czasie, nie? Oczywiście będziemy zbierali na UP1 do naszego Sultana, później jeszcze jakieś inne modyfikacje wejdą, ale też czasem na razie tylko UP1 mamy 13 tysięcy. Na streamach zbieramy, chociaż monotonnie to strasznie idzie. Ostatnio, kurczę, oglądamy bardziej filmy na YouTubie niż niż siedzimy na, wiecie, na pracach, ale po tej przerwie, która tutaj była, no zaczniemy od nowa, ładnie, pięknie lecieć na robotach. Jakiś kurier, jakaś lawetka na pewno wleci, będzie fajnie. No i dobra, idziemy na Angel Pine, już prawie jesteśmy. Co tu się odwala, że tu tyle jest znaków drogowych ustawionych? A jakaś kurde akcja ratownicza chyba tam się dzieje. Dobra, dojeżdżam powoli do Angel Pine, więc przyszła pora na ogłoszenie oczywiście wyników naszego konkursu, więc przechodzimy teraz na pulpit. Wow, ten co? Duch, patrzcie to. <laughs> Dobra, ja sobie tutaj ładnie zaparkuję. No i w tym momencie zobaczycie, kto wygrywa te 950 punktów premium, które znajdują się w moim tutaj właśnie panelu. Także uwaga, uwaga, jestem tutaj na jakimś właśnie raffle dashu, czy jak to, nie wiem w sumie co to jest za stronka, jakaś pierwsza, lepsza strona właśnie z random comment pickerem, czyli w sumie, no wiecie, o co chodzi, że randomowy komentarz to wybiera. Klikamy, mamy już tutaj wklejony link do naszego kanału, w sumie do naszego filmu na YouTube dokładniej, czyli klikamy pick random comment i za chwilę dowiemy się, kto wygrywa. Kto wygrywa 950 punktów premium, także 3, 2, 1, pick random comment i uwaga, Satan wygrywa. Pozdrawiam, powodzenia. Satan, wygrałeś 950 punktów premium. Odezwij się do mnie na czacie albo na Discordzie, bumciak, hashtag 3444. Tam wszystko sobie obgadamy i zobaczymy i wtedy odbierzesz na urzędzie swoje punkty premium. Także co, z tego oto miejsca właśnie, czyli z kopalni, odmeldowuję się wam. Dziękuję wam za oglądanie, zostawcie komentarz, łapkę w górę, subskrypcję i trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć!